Dzień dobry, witajcie. 11 dzień listopada, Święto Niepodległości naszej kochanej polskiej ojczyzny, 102. rocznica odzyskania niepodległości. Jesteśmy na Litwince. Możecie mi wierzyć lub nie, tam jest krzyż, mgła jest straszna, zimno jest niewiarygodnie, 1,5 stopnia. Ale jesteśmy tak symbolicznie troszkę, bo w zeszłym roku rozpoczęliśmy taką akcję, żeby o 12 punktualnie w Święto Niepodległości odśpiewać, czy tam odegrać tutaj hymn na Litwince. Taka akcja motocyklowa. W tym roku z racji pandemii nigdzie to nie było ogłaszane. Na razie jesteśmy tylko z Bartkiem w dwójkę. Czy ktoś jeszcze przyjedzie, nie wiem. Jest tak potwornie zimno, że wątpię, że ktoś przyjedzie, chociaż mamy na Podhalu niezłych twardzieli, więc pewnie przyjadą. My sobie czekamy cierpliwie i punktualnie o godzinie 12 z tej wieży rozlegnie się nasz piękny hymn kochanej ojczyzny.
Słuchajcie, udało się. Nawet przyjechało ponad 20 motocykli. Zupełnie nigdzie tego nie ogłaszaliśmy, więc cieszę się, że się motocykliści przyzwyczaili, że to taka nasza będzie nowa tradycja. Będziemy się spotykać 11 listopada, jak tylko warunki pozwolą, to na motocyklach, a jak warunków nie będzie, no to samochodem albo na nartach, jakby tak strasznie mocno sypał śnieg. Zimno jest, mgła jak diabli. Wszędzie, w zasadzie tylko pod samymi Tatrami jest troszeczkę ładniej. Chwilę się udało dronem polatać, widzieliście, jak wygląda to wszystko z góry. Niestety mgła się już teraz podniosła i już teraz w ogóle jest do kitu. Jeszcze kurczę 30 czy tam 50 dni temu żeśmy narzekali na upały, że jest nam za ciepło, że jest 30 stopni czy tam 20 kilka i żeby było chłodniej. No to teraz mamy chłodniej, to teraz znowu narzekamy, że jest zimno, ale cóż, tak to jest. Wszystkiego najlepszego, drodzy rodacy, zdrówka, szczęścia z okazji tego naszego święta. I cóż, to nie był łatwy rok. Polska jest podzielona, ale Polska zawsze była podzielona. Tak samo jak nasza flaga. Jest i biała, i czerwona, a jednak jest razem. Tak samo uważam, że my też powinniśmy być razem, pomimo wszystko, pomimo poglądów, pomimo różnych wizji tego świata i tego kraju. No i tak, wszystkiego najlepszego, miłego świętowania, trzymajcie się ciepło. Lecimy. Słuchajcie. Jesteśmy w linii prostej z jakieś, nie wiem, 1,5-2 kilometry dalej. Udało się wjechać ponad mgły. No jest po prostu bajka. Jesteśmy na Litwince. Tak to wygląda. Patrzcie, tam wszystko jest zamglone, wszyściutko. I tam było około pół stopnia w plusie. Pół stopnia do 1 stopnia w plusie. No jest po prostu bajecznie. Więc wszystkim tym, którym się nie chciało już nigdzie jechać, mówię, kurczę, przyjedźcie tu jeszcze, ale już trochę za późno, jak to obejrzycie, to już będzie za późno. Ale jest po prostu coś pięknego. Patrzcie sami.
Kiedy siedzę na maszynie, totalny czuję luz. Włączam silnik, daję kopa, za mną tylko kurz. To wspaniała jest maszyna, choć ma 40 lat. Stary mój też ją oszalał.